Moi drodzy, witam was przeserdecznie w sezonie 10, dokładnie. Mówiłem, że jak będzie 10 sezon, to zacznę więcej nagrywać Fortnite'a, dlatego jesteśmy, moi drodzy. I już nie będę dużo gadał, po prostu kliknę graj i chyba zaraz będzie właśnie te wideo. Wideo, o właśnie, o to mi chodzi. Filmik. Jakie to jest głośne, ale dobra, mnie teraz, ja się zamykam. Ale epicko to wygląda. Nie, biedny. Chciał tylko teka. Tu są wszystkie sezony pokazane. Jakie to jest głośne w ogóle. Wszystkie sezony tu są pokazane. Jaki szczęśliwy Bambik. <laughs> A banan jest wszędzie, on zawsze występuje. Co to był za meteoryt jakiś? Co to jest? Jesteśmy. Tylko nie mam karnetu jeszcze. Czemu dostałem jakiś głupi taniec? Galop. A, są skiny pokazane, tak? Tu, tu, tu. To ale to są jakby przeróbki skinów, które były, tylko że są kobiety, tak jakby. O, rycerz. No, to jest taki ulepszony rycerz. O, mamy. Na razie nie patrzymy na karnet, bo będzie trzeba kupić, moi drodzy. Co my tu mamy? Jakiś gościu z RPG-iem. <laughs> Śmieszny skin w sklepie jest. Ale to już było chyba wcześniej, nieważne, moi drodzy. Tak wygląda lobby. Tak wygląda lobby w Fortnite. Czekaj, gdzie mamy ustawienia? Tu się chyba nic nie pozmieniało. Ja mam na mapie, mam nadzieję, że mapa się jakoś pozmieniała, bo się zdenerwuję. Chowany, przebierany, nie, tego nie chcemy, bo zagramy zaraz solówkę. Ale najpierw karnet bojowy. I może kupmy po prostu. Kupujemy. I mamy 1100 fałdolców, to można kupić. Ale mam farta. Nawet nie wiedziałem, że mam fałdolca, ale nieważne, mamy karnet. Moi drodzy, mamy karnet. Co dostajemy na start? To już te dwa skiny pierwsze. Sprawdzamy, co jest w karnecie. Pierwsze dwa skiny. Uwaga. 12 modyfikacji skina. Sprawdźmy. To jest drifciarka chyba. Nie. Tak, to jest drifciarka. To nie jest drift hop, tylko to jest drifciarka. <laughs> Czemu? Przecież tym nikt nie będzie grał. Chociaż nie jest takie złe. Tylko zmieniają się kolory. O nie, to jest najbrzydsze. To inne to jeszcze da się znieść. Dobra, jeszcze 10. O, to już... Aha, no właśnie, piorunki. No nie, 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 tego nie chcemy. Tego nie chcemy. Dobra. O, to jest skin, nie wiem, chyba z trzeciego sezonu, nie?
Tylko że jest trochę inny. Lekko tylko przerobiony, chociaż nie wiem czemu. Coś mi się to nie podoba akurat. To są o, nie, to jest akurat fajne to. To jest już spoko. Goła klata i lecimy na laseczki. <laughs> Co my tu mamy? Skin do tego. Taki wojskowy zwykły. Opadanie. Popcorn. Dziwne. Złomolot. Nie, nie lubię takich lotni. Nie lubię takich lotni, to jest za dużo. Ja już wolę moje parasoleczki. Muzyczka? Muzyczka, jakieś ostatnie starcie. Jak w Star Warsach, <laughs> nie wiem. Tutaj mamy jakieś... Tu jakieś sikierki dwie. Chyba widziałem już podobne nawet, ale też to akurat nie jest złe. Dobra, lecimy dalej. Na razie jakoś nie przekonuje mnie karnet. Spadanie, opadanie, taki jakby laserek leci za nami. Tutaj mamy malowanie kolejne. I skin. Znowu, nie wiem, mi się... Wszystkie te skiny mi się teraz już kojarzą, jakby były. W sensie, że podobnym, nie? Już ktoś był ze sprayem, nawet w karnecie. O Jezus, pies drift. <laughs> Pies drift. Blacha. Co jest dalej? Butelka, rzut butelką, plecak taki zwykły. Szczerze, na razie nie podoba mi się karnet. Kolejna taka lotnia wielgaśna. Opadanie. No, DJ-owskie, nawet spoko. Puszczenie baniek. O Boże, znowu to z tym łbem. Widzowie, no. No niby to fajnie też wygląda ten płaszcz, ale kurde, widzowie, karnet miał być lepszy. Klasyczne. Nie, to muszę zdobyć akurat. To jest najlepsza rzecz w karnecie, ta muzyczka. Jaskrawa kosa. Fajnie wygląda, ta akurat kosa jest spoko. A tu jest jeszcze kolejny skin. Ta kosa jest akurat spoko, taniec. Śmiałe kroki. Następnie opadanie. Aha, jakieś cyfrowe. Skin kolejny, jak się teraz wszystkie skiny w karnecie się zmieniają. Też podobny był nawet, no właśnie. O. Nie jest też zły niby, ni. Ale znowu wszystko takie nowoczesne jest, kurde. O, ta lotnia mi się podoba, nie wiem, jakoś tak. Oj, niebieska jest jeszcze. Ta lotnia mi się akurat podoba. Co to jest? No nie jest złe. Taka smuga. Skin zwykły. Kolejny kosmonauta. Ale on akurat chyba fajnie, no ten kosmonauta akurat fajnie wygląda. Ale gościu z czaszką. Dobra, ten skin jest ładny. Następnie, a tu jest jeszcze taki. Muzyczka.
Słodkich snów. Smok kolejny, gigantyczny. Mecha smok. I ostatni skin, aha, to jest rycerz. Gdzie zmieniałem kolory oczywiście. I tu jeszcze mamy na skin. O, to jest ładny skin akurat. I tarcza jest jakaś. No widzowie niby dodali Teo. Co dodali? Podium nowe dodali. Co jeszcze? Czemu to nie topnieje i lód jest? Jakiś robot tu jest w ogóle, co to jest? Ale Jezus, widzowie, mapa się tak nie zmieniła. Aha, i to jest! Patrzcie co, lecimy tam. Widzicie przede mną tam? Tam, gdzie leci meteoryt. Moja dawna miejscówka, gdzie grałem na turnieju streamerów. <laughs> No tu jest... A, jest Dusty Depot. Aha, bo dziury nie ma. Jest, nie ma dziury, tak? Jezus, nie ma dziury w końcu. Czy jest dziura? Nie, no nie ma dziury, dobra. Sztos. Dobra, dziury dobrze, że nie ma akurat. To akurat mnie cieszy. Dobra. 1 plus. To jest moja miejscówka, ja uwielbiam na nią lecieć, nie? Widzowie. Boże, jak ja w Fortnite to dawno nie grałem. Apteka. Ciekawe, czy teka dadzą. Znaczy dali, czy jest w grze. Jestem ciekaw. Ale wątpię szczerze. No na razie mamy apteczkę. Jest w dechę. Apteczka jest. MK jest. Coś mi myszka tak dziwnie chodzi. Nie no. Itemy. Co to za jakieś te gwiazdki? Jakieś gwiazdeczki. Dobra, beka z siebie, gościu. No. Dobra, gościu. Boże, ja mam 22 naboje. Co to w ogóle jest za lód? Jezuniu. Ja ginę. A, bo jestem prosem jednak. Dobra, bo ja mam 8 naboi. USP-kiem muszę zabić. Będę musiał USP-kiem zabić, widzowie. Na razie cię mam gdzieś, gościu, bo ja biorę luta. Z gościa, którego zabiłem. Boże, czy ja mam uspa tylko? I kolejną M-kę.
Ty, ale żyjemy! <laughs> Haha! Sorry, że ja tak bocę, ale muszę się przyzwyczaić, nie? Do giereczki. O kurna. Oni mają shotguny już! Co za chorzy ludzie. A już wszedł tutaj. Już tam jego nie ma, nie? Czy jest? Nie ma. Nie mamy maców. Tam jest skrzynka. Jezus! Się muszę przyzwyczaić do gierki w ogóle, do komentowania jej. Na razie to ja się tylko skupiam, nie? To są jakieś tryhardy. Są same jakieś tryhardy. Dobra, z USPK go pojechałem. Kurde, no miał shotguna, ja mam pistolecik. Psiu, psiu mam se robieni. Nic więcej nie mogłem zrobić, ale gramy nexta, bo mam ochotę sobie jeszcze zagrać. Moi drodzy, ostatnią giereczkę zagramy w odcineczku. Będą na pewno live streamy z Fortnite'a jeszcze, dlatego wpadajcie, subskrybujcie kanał przede wszystkim i wpadajcie na moje live streamki, moi drodzy, bo na pewno będą, dlatego śledźcie, śledźcie kanał. Nie, ja to chcę, błagam, błagam. To jest ponoć najlepszy shotgun teraz, nie? Ponoć. Chyba na pewno. Miejmy, mam taką nadzieję. Jestem sam tu? Czy ja jestem tutaj sam, przyjaciele? Chyba. I don't know. Widzowie, wpadajcie oczywiście na główny kanał, bo teraz będę mega, mega dużo odcinków będzie na głównym kanale. Dlatego zerknijcie tam. No, na tym też będą teraz, na tym też kanale będzie dużo teraz filmów, dlatego no macie śledzić, widzowie, subskrybować i motywować przede wszystkim, bo to jest jedna z najważniejszych cech widza. Dobra, stryknę se to. Nie wiem, jak ten... Dobra, tak szybko strzela, okej. Do zabicia, do zrobienia to jest. Ale czuję, że mam drewniane ręce, ale 2 dni gry gdzieś i ja już powrócę do formy, w której byłem, tylko ja muszę po prostu ogarnąć myszkę. Myszkę i klawisze. Tak jak kiedyś. To jest do zrobienia, widzowie. Co to? Co te takie czerwone promienie robią? Czy mi ktoś to wytłumaczy? Bo ciekawi mnie to bardzo. Ej, ale ja myślałem, że tu pełno osób leciało, a jestem sam. Przepraszam, że kręcę głową, ale... Coś... Nieważne, widzowie. Nieważne. Porozmawiajmy na temat Fortnite'a. Na ważne... O. <gasps> Co jest lepsze teraz? Nie wiem, ja pierdzielę. To bije 83. Poczekajcie, Jezus, nie wiem, wolał pompą zagrać, bo zawsze... Jezus, nie mam pojęcia, ja pierniczę. Dobra, biorę to. Widzowie, napiszcie w komentarzach, bo nie wiem, co jest lepsze.
Napiszcie mi w komie, co jest lepsze, bo kurde... Ty w ogóle driftem zacząłem teraz grać. Przepraszam, widzowie. Jeśli was boli serduszko teraz, to przepraszam. Ale no tak wyszło <laughs> niestety. I skrzyneczki. I zjadamy. O, Chuck Jack. Co to? A, to jest ten granat. Nie lubię tego granatnika. To jest taki mech. Pita pota, gruba. Gruba beka. <laughs> Moi drodzy, gdzieś tak 2000 łapek do góry i będzie następny odcinek, także no, mam nadzieję, że dacie radę. Pa jak to pije. Mycie tak 5 litrów na raz? No nie, to trzeba być kozakiem. Jezu, nie, granatnika nie chcę, nie lubię go jakoś. Ja nie umiem nim grać. Przepraszam widzowie, ale jestem nowy w tej grze, no, znaczy nowy, no. <laughs> Może nowy nie, ale po długiej przerwie i nie wiem, co się dzieje w tej grze. Dobra, go up, szukamy przeciwników, bo chcę przetestować ten shotgunik. Bo chyba na live was się pytałem i mówiliście, że ten shotgun jest lepszy niż pompa. Mam nadzieję, że mogę wam ufać. <laughs> Bo ja nie wiem tego. Co tam? O, ktoś tam jest. Poczekajcie. Poty są. O mój Boże! Ej, ale dobra, umie 90, tylko miałem laga aktualnie. I to jest kolapsowy gość. Kolapsowy gość to jest. O me! Dobry, ten shotgun jest w dechę chyba, moi drodzy. Chyba macie rację, bo no tak, z pompy bym go tak nie zabił. Z pompy nie ma bata. Ale on tym szybko rzuca. A jeszcze ty dwie ma. Ale beka. Ma 8 naboi. No dobra, no niech będzie. Ale nie wiem, czy to jest dobre, kurde. Dobra, zabierzemy to. Już złotym nie pogardzimy, nie? Nikogo więcej nie ma? Lipa. Lipton. Patrzcie, jak to wygląda tam. No stąd widać. Ale dymy. Jest puściutko. Nic nie ma. Ding dong? A, wiedziałem, że spalę. Wiedziałem, że spalę. Trzeba edycji się trochę pouczyć, widzowie, bo dawno tego się nie robiło. A ja w tych rzeczach byłem dobry.
Ale mamy słabe SMG jedynie. Nie, tego nie bierzemy. Bo szare SMG, ale przeżyjemy, przeżyjemy, widzowie. Czy tutaj coś jest fajnego takiego? Fajnego takiego, czy coś jest fajnego? Nie, tu jest strzelba. Strzelba szybka, ale my takiej nie chcemy. Widzowie, popiszcie właśnie, jeśli jest taki fajny widz, moi drodzy, to napiszcie mi w komentarzu tak, że po kolei shotguny wymieńcie, który jest najlepszy i tak dalej. Mega bym was prosił, bo nie wiem mety teraz, jakich jest tych shotgunów. Nie znam mety i nie wiem, które wybierać. Więc dajcie znać mi w komie. Dobra, uciekamy stąd, bo tu nudno. Nudno, nudno, my chcemy się bawić. 22 osoby już. Jajeczka se robicie chyba. Jajuszka takie. Nie wiem, jak to daleko leci w ogóle ten granatnik. <laughs> Nie wiem, jak on działa totalnie. Dobra, to macy jeszcze pozbierajmy. Może wygramy gierkę, no. W ogóle najśmieszniejsze jest to, że odpaliłem live'a i pierwszą gierkę zagrałem na solo. I wygrałem tą pierwszą gierkę po miesiącu ponad przerwy, widzowie. Trzeba być, kurde, to trzeba mieć we krwi tego Fortnite'a, no co mogę powiedzieć. <gasps> Sznajpa! Jaka piękna. Czy tam jest gość gdzieś? Tu będzie gdzieś gościu. Biegnij. Biegnij, przyjacielu. O, jest! Tam samoloty w ogóle latają jakieś, ty. A! Ale urwał! Bo ja muszę go zabić tam, gościa. Gdzie jesteś, przyjacielu? Świerszcze. Tam typ, tam jest typ, tam jest typek. Ule, ule. Raz na spokojnie, widzowie. Nie ma co tutaj na spince zagrać. Trzeba wszystko na spokojnie przerobić. Nie trafiłem! Przepraszam, widzowie, to jest właśnie... No czemu to nie trafia? To, że jestem po prostu nowy w tej gierce. Nowy! W nawiasie. <laughs> Nowy w sensie, że nie grałem. Ty dobra, gdzie jest ten typ, co strzał z kałacha? To jest gdzieś na dole! Ty, walą jakieś meteoryty! A, walą meteoryty! Trzeba uciekać! Co to jest? Nie! Boże, to jest jakieś grawitacyjne pole. O kurna. O kurde! Umieraj! Jezus, widzowie! Czemu tak się dzieje? Co jest kurna?
Dobra. Jezus! Dobra, piję potem, mam loa. Nie mogę to wybudować. A mogę, to jest zbudowane już. Ale mamy loa! On zginął już. Uuu, bombastic na Mordziksa! <laughs> O kurde, ale shotgun. Dobra, beka z gości, bo ja tu muszę się leczyć. Widzowie, ale ja jestem w dechę jestem, nie? Będzie więcej filmów z Fortnite, bo się fajnie gra teraz. Po tej przerwie długiej. Dobrze idzie, dobrze feścik. Dobra, przeładujmy sobie wszystko na spokojnie. To też. Mamy czas, spokojnie, mamy czas. Zbieramy itemy. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Szocik. Nie mamy tylko gównianego SMG non-stop. Już tyle osób tu zostało pozabijanych. Nadal takie świństwo. No gdzie to są typy? Typy, typeczki, typunie. No, jak widać na razie nikogo tu nie ma. Halo ludzie! Czy jesteście gdziekolwiek tutaj? Skaczę tam, sareneczka. Ajajaj, sarenka prawie dostała. Może zaraz ja... O kurde, dobrze, że kucnąłem. Nad łebkiem mi przyleciało. 8 osób, a tam jest strefa. Dobra, beka mam z ciebie, gościu. Gościu, ty zostaniesz zjedzony zaraz. Dobra, z tego ja muszę tylko biegać i skakać jak jakiś poryty gościu. A, potrzebujemy iść do strefy. Macy mamy w ogóle, teraz się kapłem, więc sztos. A! Dobra, trzeba przeładować. Boże, ty! Z każdej strony mnie teraz nawalają ci ludzie. Dobra. Stefan. A, dobra, dobra. Co ty robisz, świnio? Spokój się. Spokój się. Welcome. O Jezus, z każdej strony będzie się nawalać. O wy hopie. Pstryk. O! Leć, leć, ma 3 sekundy, on przeładuje. I 3, 2, 1. A, mam go. Ale mam bekę, bekę mam z ciebie, gościu. Ja już jestem za rurami, który jestem niepokonany. Nie, jakiś robot! To jakiś robot jest. Kurna, co to za robot?
O, w dupkens. O, w dupkens! Czemu to jest jakiś robot? Jezu, widzowie, wojna robotów! Patrz! Co jest do cholery? Ale to jest potężne! Ile to ma HP? Ile to ma HP? Halo! Umieraj! Jest, mamy go! Biorę launchpada i spitalam. Nie wiem, gdzie jest tam ten robot. Co tu się odwala? Ja nie wiem, czy brać robota. Bierzemy? Bierzemy robota! No trzeba być... O kurna! <laughs> Idź. Jak się tu strzela? Dobra, nie ogarniam tego, widzowie. Lepiej stąd wysiąść. Lepiej stąd wysiąść, bo ten robot może być niebezpieczny. O! To jest strefka jeszcze. Będziemy bezpieczni. A robocik niech se tam żyje. Przepraszam, że się drapię po nosku, ale nie wiem, czy to alergia, czy po prostu swędzenie nosa, czy mam owsiki w nosie. Nikt nic nie wie. Dobra, żyjemy w ogóle. Mam się sztosowo. Więc no. Ale nie wiem, gdzie są Stefany. Jestem najwyżej ze wszystkich. Ha! Beczka z was, ludzie. Beczka z was. Dobra, sprawdźmy może, czy ktoś nie biegnie od plecków. Bo jest taka szansa, nie? Ale na szczęście jesteśmy bezpieczni. Zamykamy wrota. I gościu tam se strzela. Kurde, ale nie mam... No tylko lufa mu wystaje śmieciowi. Co to było? Nie wiem, co to było, widzowie. O ty kurna chamie. Skąd oni się patrzą? A tam se okno robi gość. Widzę go. Jezus, on akurat się ruszył do przodu.
Tararara, te, te. A mogłem go tak pięknie zabić już. O Jezu, co to było? Aha, on mi tu to zniszczył. Już się wystraszyłem. Dobra, byki. Nie jestem w strefie. Plan jest taki, bo nudzi mi się. Ja sobie pójdę do tej strefki. Czekajcie, gdzie jest strefka? Tam jest strefa. No dobra, nie będę zużywał launchpadzixa. Ja mogę polecić tym tutejszym launchpadziksem. Mamy czas. Bez pośpiechu, mordo. Dobra, pyk. Jeszcze tu se walniemy drzewko. Pyk! I pyk. Pięknie. Teraz gramy na czas z chłopami. Wiecie co? Zrobimy tak. Nadal jesteśmy najwyżej. Coś mi tu tupa! Kurna robot. Patrz, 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 patrz. No nie mogę tego zedytować! Aha. Dobra, widzowie, przepraszam. Ja jestem nubem jak na razie. Zwaliłem to. To był tak łatwy frag, nie? Kiedyś takie fragi to z pstryknięciem palca. Ale dobra, widzowie. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Widzimy się w następnych i trzymajcie się. Do zobaczenia. Eluwa!